Jest to szczególny moment dla naszej szkoły, że możemy obchodzić tak wspaniałe rocznice, nie jedną. I możemy.
Bardzo się cieszę, że tak wiele świąt w jednym czasie tutaj w szkole. Myślę, że to też dobry czas, żeby podziękować tym wszystkim, którzy przez te wiele lat tworzą dobrą atmosferę wokół tej szkoły.
Zespołu Szkół Zawodowych poety Węgier. Współtowarzyszył. O losie Polski zdecydował cały. Ówczesna władza musiała iść na
Przy pięknej pogodzie w Zespole Szkół Zawodowych imienia Sandora Petőfi świętujemy 40-lecie nadania imienia Sandora Petőfi tej szkole, ale również dziesięciolecie nadania sztandaru. Piękne święto. Przybyli do nas również pan były ambasador Węgier w Polsce, pan dyrektor Departamentu z ambasady. Bardzo się cieszymy, że możemy uczestniczyć w tym pięknym święcie, doskonale przygotowanym przez młodzież i przez nauczycieli. To bardzo ważne, żeby pamiętać o takich rocznicach, bo to integruje szkołę, integruje młodzież i mówi, skąd pochodzimy, jakie wartości trzeba kultywować.